Cześć! Jaki smartfon wybrać, gdy do dyspozycji mamy około 1000 zł? Paradoksalnie w tej półce cenowej wybór robi się coraz większy i coraz więcej smartfonów oferuje naprawdę dobre specyfikacje, które mogą godnie służyć w użytkowaniu. Jednym z najnowszych przedstawicieli tego segmentu cenowego jest Poco M6 Pro, kosztujący około 1100-1300 zł. Co dokładnie oferuje i w jakich aspektach warto się nim zainteresować? Nie przedłużam i zapraszam Was na recenzję.
W pudełku poza samym telefonem oraz przewodem zakończonym pełnowymiarowym USB oraz USB typu C znajdziemy także szybką ładowarkę o mocy 67 W. O tym, jak bardzo szybkie ładowanie zapewnia, porozmawiamy później. Umieszczono tu także miły dodatek w postaci czarnego silikonowego etui, które z pewnością wystarczy Wam na start, bo wykonane jest naprawdę dobrze. Mając do czynienia ze smartfonem, którego cena oscyluje w okolicach tysiaka, umówmy się, raczej nie spodziewamy się wodotrysków i jakości wykonania niczym z droższych urządzeń. Niemniej jednak Poco M6 Pro zbudowany jest naprawdę solidnie. Ramkę wykonano z matowego tworzywa sztucznego, front pokrywa szkło Gorilla Glass 5, a na pleckach również znalazło się szkło, ale nieznanego pochodzenia. Plecki są błyszczące, co w przypadku mojej czarnej wersji skutkuje okropnym zbieraniem odcisków palców i niemal wszelkich możliwych smug. Utrzymanie telefonu w czystości bez etui jest praktycznie nierealne. W górnej części znalazły się trzy aparaty, z czego dwa ultra szeroki i główny umieszczono w gigantycznych wręcz soczewkach, które bardzo mocno odstają od całości obudowy. W efekcie telefon bez etui okropnie buja się podczas użytkowania na biurku, co potrafi irytować. Wracając do ramek, na górnej znalazło się złącze słuchawkowe, jeden z głośników, a obok niego port podczerwieni do sterowania urządzeniami w domu. Na dole mamy złącze USB-C i drugi głośnik. Na lewym boku znalazł się slot na kartę nano SIM i microSD lub dwie nano SIM, a na prawym przycisk wybudzania i podwójny klawisz regulacji głośności. Ramki wyświetlacza wyglądają naprawdę dobrze. Są niemal symetryczne, a przede wszystkim relatywnie cienkie, co miło zaskakuje w tej cenie. I teraz płynnie możemy przeskoczyć do kwestii ekranu. Mamy tu wyświetlacz AMOLED mierzący 6,67 cala, rozdzielczość 2400 na 1080 pikseli z odświeżaniem na poziomie 120 Hz. Szczytowa jasność to 1300 nitów. I całościowo ekran wypada tutaj w pełni zadowalająco. Kolorystyka jest całkiem żywa, kontrast bardzo dobry, a kąty widzenia całkiem dobre, choć ekran nieco przygasza się pod większymi kątami. Jasność minimalna jest bardzo dobra, zaś maksymalna na ten moment nie dawała mi powodów do narzekania. Na pokładzie znalazło się teoretycznie Always on Display, jednak w praktyce nie może się ono wyświetlać zawsze, a jedynie przez 10 sekund po dotknięciu ekranu i nie możemy tego zmienić. Trochę szkoda, bo wygląda to na takie sztuczne ograniczenie. Za wydajność odpowiada układ MediaTek Helio G99 Ultra, współpracujący w mojej wersji z 12 GB pamięci RAM i 512 GB pamięci UFS 2.2. Mimo że ani zastosowany procesor, ani typ pamięci nie są demonami prędkości, w codziennym użytkowaniu telefon spisuje się nadspodziewanie dobrze. Przez większość czasu telefon działa w pełni responsywnie, aplikacje uruchamiają się całkiem szybko i tylko sporadycznie możemy dostrzec spowolnienia, dłuższe wczytywanie apek czy delikatne przycięcie animacji. Całościowo ma to miejsce naprawdę rzadko. Nie napotkałem tu znaczących problemów z wydajnością i optymalizacją, które powodowałyby irytację podczas użytkowania. Za sprawą sporej ilości pamięci RAM pozytywnie oceniam także przetrzymywanie aplikacji w tle. Bardzo miło zaskoczyła mnie też kultura pracy. Nawet podczas grania czy robienia testów syntetycznych telefon nie nagrzewał się na tyle mocno, by móc powiedzieć, że jest gorący, a jedynie trochę ciepły. W codziennym użytkowaniu praktycznie w ogóle nie da się odczuć wzrostu temperatur. Smartfon pracuje pod kontrolą dobrze znanej nakładki MIUI 14 bazującej na systemie Android 13. Aktualizacja do Androida 14 jest dopiero zaplanowana na niedaleką przyszłość, choć konkretnej daty nie podano. MIUI cechuje się bardzo kolorowym interfejsem, ale jest dość przyjemne w użytkowaniu i nie brakuje mu przydatnych funkcji, włącznie z możliwością pobierania motywów, paczek ikon i tapet z dedykowanego sklepu dla większej personalizacji wyglądu. Głównym problemem MIUI, na który narzeka się od lat, jest ubijanie powiadomień, gdy telefon leży nieużywany w stanie czuwania. Sam też niejednokrotnie spotkałem się z sytuacjami, gdy powiadomienia zaczynały spływać dopiero w momencie odblokowania telefonu. Remedium na to jest jednak proste. Wystarczy wyłączyć ograniczenia odświeżania w tle dla konkretnych apek, z którego powiadomienia są dla nas najistotniejsze i to tyle. Wówczas wszystko dociera już do nas na czas. Głośniki. Celowo użyłem tutaj liczby mnogiej, bo jest ich dwa, czyli para stereo. W Poco M6 Pro dźwięk wydobywa się symetrycznie za sprawą dodatkowej maskownicy na górnej ramce, a nie tylko nad ekranem. Jeśli chodzi o samą jakość dźwięku, muszę przyznać, że zaskoczyła mnie ona pozytywnie jak na tą cenę urządzenia. Całość gra dość czysto, choć przy najwyższych głośnościach można wychwycić lekkie kłucie w górze. Słychać tu przede wszystkim środek i wysokie tony, basów zbyt wiele nie ma, ale całkowicie płasko na szczęście też nie jest. Nie brakuje tu wsparcia dla dźwięku Dolby Atmos z kilkoma predefiniowanymi ustawieniami brzmienia oraz pełnoprawnym korektorem graficznym. Smartfon odblokujemy za pomocą czytnika linii papilarnych umieszczonego w ekranie. W zasadzie moim jedynym zarzutem co do niego jest fakt, że został on umiejscowiony zdecydowanie za nisko, bo poza tym jego działanie nie daje mi żadnych większych powodów do narzekania. Proces rozpoznawania odbywa się całkiem szybko, a co najistotniejsze w większości przypadków bezbłędnie. Owszem, czasem trwało to dłużej i wówczas musiałem po prostu przyłożyć palec w inny sposób lub mocniej go docisnąć. Tylko raz skaner całkowicie nie chciał się aktywować i pomogło dopiero wybudzenie telefonu. W ramach alternatywy możemy użyć również rozpoznawania twarzy, choć oczywiście działa ono wyłącznie przy użyciu kamerki do selfie. Mimo to działa szybko, pod warunkiem, że dookoła nas jest dużo światła. Spoglądając na zaplecze komunikacyjne Poco M6 Pro, niestety nie dostrzeżemy tu ani sieci 5G, ani Wi-Fi 6, a jedynie LTE z agregacją pasm i starsze Wi-Fi 5. Nie zabrakło za to Dual SIM oraz połączeń głosowych VoLTE i VoWiFi. Jest także NFC do obsługi płatności zbliżeniowych. I o ile brak 5G można wybaczyć, tak szkoda, że zabrakło tu Wi-Fi 6, bo widocznie odbija się to na uzyskiwanych prędkościach w sieci domowej. Jeśli chodzi o sam zasięg i stabilność łączności, nie odnotowałem tu żadnych problemów. Całość zasila akumulator 5000 mAh. Zastosowanie takiego ogniwa przekłada się na czas na włączonym ekranie na poziomie od 5 do 5,5 godziny w cyklu mieszanym, trochę ponad 6 godzin przy większym użyciu Wi-Fi i około 4, gdy używałem więcej sieci LTE. Finalnie w moich rękach telefon bezproblemowo był w stanie wytrzymać cały dzień od rana do bardzo późnego wieczora. Gdy już pora na ładowanie, możemy użyć dołączonej szybkiej ładowarki o mocy 67 W. Pierwsze 50% uzyskujemy już po około 20 minutach, a pełne naładowanie to kwestia 45 minut. Za możliwości fotograficzne Poco M6 Pro odpowiadają łącznie 3 obiektywy. Główna matryca to 64 megapiksele z optyczną stabilizacją obrazu, pod nim znalazł się ultra szeroki kąt 8 megapikseli 118 stopni, a obok nich obiektyw makro o miernej rozdzielczości 2 megapikseli. Po szersze opisy i więcej zdjęć wykonywanych smartfonem zapraszam Was jak zawsze do przeczytania tekstowej wersji tej recenzji. I generalnie zdjęcia są przyzwoitej jakości, adekwatnej do smartfona z tej półki cenowej. Jest poprawnie, ale bez fajerwerków, czyli bez zaskoczenia. Najlepiej radzi sobie tutaj oczywiście obiektyw główny. Gdy światła jest dużo, jest w stanie ustrzelić zdjęcie z całkiem ładną kolorystyką, choć tutaj dużą rolę odgrywają kaprysy oprogramowania. HDR bywa skuteczny, ale nie zawsze. Rozpiętość tonalna mogłaby być trochę lepsza, ale generalnie nie wygląda to źle. Ultra szeroki kąt na tle głównego aparatu wypada niestety blado, ma spore braki w szczegółowości, co skutkuje często widoczną ziarnistością przy przybliżaniu zdjęcia. Na szczęście spójność kolorystyczna nie wypada źle, a wręcz przeciwnie, jest akceptowalna. Tytułem końca, Poco M6 Pro to dla mnie w pewnym stopniu pozytywne zaskoczenie. Szukając smartfona w przedziale od 1000 do 1500 zł zdecydowanie warto spojrzeć właśnie na niego, bo oferuje według mnie dobry stosunek ceny do jakości. Bardzo dobrze wypada wyświetlacz, wydajność stoi na w pełni zadowalającym poziomie, a widoczne przycięcia pojawiają się naprawdę rzadko. Głośniki grają całkiem dobrze, a bateria pozwala na całodniowe korzystanie z dala od ładowarki, zaś samo ładowanie jest szybkie. Trudno mi tutaj bezwzględnie czepiać się czegokolwiek, patrząc przez pryzmat ceny. Jasne, dobrze byłoby tu zobaczyć Wi-Fi 6 i 5G, ale zwłaszcza to drugie nie jest jeszcze standardem w tej cenie. Mój główny zarzut to aparat. O ile główny obiektyw wypada całkiem dobrze, tak ten ultra szeroki pozostawia sporo do życzenia. Najtańszy wariant M6 Pro to wydatek rzędu 1099 zł, zaś testowany przeze mnie z większą ilością pamięci kosztuje 1299 zł. W tej cenie to jeden z solidniejszych smartfonów, który jest w stanie zapewnić bardzo komfortowe użytkowanie.
A więc, żeby tradycji stało się zadość, mam do Was na koniec jak zawsze pytanie statystyczne. Co sądzicie o Poco M6 Pro? Czy w tej cenie jest według Was godnym polecenia wyborem? Czy jednak powinien być jeszcze tańszy, a jakieś jego aspekty w specyfikacji powinny być lepsze? Dajcie znać w komentarzach. Jak zawsze zachęcam Was do przeczytania pełnej tekstowej recenzji tego telefonu, którą znajdziecie na tabletowo.pl. Link jak zawsze jest w opisie. Tam znalazło się dużo więcej przykładowych zdjęć i bardziej szerokie opisy możliwości telefonu. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, będę wdzięczny za łapkę w górę, jeżeli materiał Wam się podobał i w jakimś stopniu pomógł. No i za subskrypcję na kanale, jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie. Dzięki bardzo, tyle ode mnie, nie przedłużam. Hej!